Moi drodzy, nie wiem, kto z was oglądał Pasję Mela Gibsona. Film, który spowodował ogromne wzburzenie w Hollywood, ponieważ normalnie w Hollywood kręci się zupełnie inne filmy. Ale Mel Gibson, który jest katolikiem, postanowił zrobić film opowiadający o męce Chrystusa w językach oryginalnych zresztą. Czyli Piłat mówi po łacinie, Jezus mówi po aramejsku, a Kajfasz i inni mówią po hebrajsku. Ale nie to jest najważniejsze w tym filmie. Jakkolwiek to był bardzo słuszny pomysł, aby w językach oryginalnych stworzyć ten film, dramat. Skąd Mel Gibson zaczerpnął inspiracji? Z pasji ewangelicznej, z opisu męki, ale także z książki błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich, Pasja. Zachęcam, żebyście kiedyś zajrzeli. Może teraz dla was jest to jeszcze za wcześnie, bo jesteście bardzo młodzi i taka literatura średnio was interesuje, ale ufam, że kiedyś zajrzycie do tej książki. Błogosławiona Katarzyna Emmerich mówi o przedziwnych dwóch spotkaniach Jezusa z jednym z tych łotrów. Bo pierwsze spotkanie Jezusa z jednym z tych łotrów, z tak zwanym dobrym łotrem, odbyło się, kiedy Jezus był dzieciątkiem. Kiedy święta rodzina z Nazaret uciekała do Egiptu, to zatrzymała się w pewnej gospodzie i tam matka miała dziecko chore na trąd. To był chłopiec. I Maryja, widząc cierpienie tej matki, powiedziała jej, żeby wykąpała swojego syna w wodzie, w której ona wykąpie Jezusa. I faktycznie tak się stało i ten chłopiec wyzdrowiał.
To był pierwszy cud w jego życiu. Stał się zdrowy, ale co on zrobił ze swoim zdrowiem, z łaską zdrowia? Co on zrobił z tym cudem? Zmarnotrawił go. Bo jeśli wylądował potem na krzyżu, czyli jeśli otrzymał największy wyrok z możliwych, karę śmierci, to znaczy, że Rzymianie uznali go za bardzo niebezpiecznego człowieka. I nastąpiło potem drugie spotkanie, kiedy Jezus był na krzyżu, obok ukrzyżowano dwóch łotrów. I jednym z nich był Dezmas. Takie imiona, Dezmas i Gezmas, to imiona dwóch łotrów według Katarzyny Emmerich. Objawienia uznane przez Kościół. I ten Dezmas nawraca się w obliczu śmierci, w obliczu krzyża. Pierwszy cud poszedł na marne. Wyzdrowiał jako dziecko, a potem straszliwie grzeszył. Jakby ten cud był bez sensu. Co z tego, że doświadczył cudu, jeśli potem przez całe życie szedł jak łotr, jak złoczyńca. Zabijał, gwałcił, nie wiem co robił. Nie znamy jego grzechów, ale grzechy musiały być poważne, bo Rzymianie przy całej swojej surowości mieli też poczucie sprawiedliwości i nie zasądzali tak sobie po prostu kary śmierci. I wtedy następuje to przedziwne drugie spotkanie. Pierwszy cud poszedł na marne, ale drugi już nie, ponieważ Jezus mówi do łotra, że go zna. Że go zna od dawna, że zna go już 33 lata. I spotkali się teraz na krzyżu, w miejscu egzekucji, żeby doświadczył drugiego cudu, przebaczenia. I on się nawraca. Prosi o miłosierdzie. To, co się stało, to się stało. To już jest historia. On nie może tego zresetować, nie może zaprzeczyć, że to wszystko miało miejsce. Nie może żyć, jakby tych wszystkich grzechów nie popełnił. Popełnił. Ale w tej ostatniej chwili życia, <clears throat> w tej ostatniej godzinie życia, byśmy powiedzieli, wykorzystuje ostatnią szansę. Jest takie pojęcie angielskie last minute. Wprawdzie to stosują biura podróży, że w ostatniej chwili możesz jeszcze skorzystać z jakiejś oferty. No i to jest ten last minute, kiedy łotr Wykorzystuje ostatnią godzinę życia. Żył głupio, powierzchownie, grzesznie, zuchwale, ale na końcu nawraca się. Przez całe życie nie był mu potrzebny Jezus. I pewnie nie myślał o Bogu, bo gdyby myślał, żyłby inaczej. Ale w ostatniej chwili życia, kiedy już wszystkie nadzieje ziemskie, ludzkie nie istnieją, kiedy mu zostaje tylko jedno, albo rozpacz i piekło, albo życie wieczne z Bogiem. A on się nawraca. Tak zwany dobry łotr. Nawet katedra przemyska ma wezwanie dobrego łotra. Ten dobry łotr jest patronem waszej diecezji. Przynajmniej był, ale myślę, że dalej jest. Więc możliwe jest nawrócenie. Ta Ewangelia, którą wybrałem, ona pokazuje, że są możliwe różne postawy wobec krzyża. Krzyż to była straszliwa kara, którą wymyślili Fenicjanie. Fenicjanie wymyślili kilka rzeczy. Pieniądze i krzyż. Wśród wielu rzeczy wymyślili te. Pieniądze i krzyż. To jest ich wymysł. Potem karę krzyża przejęli od nich Kartagińczycy w północnej Afryce. Fenicjanie to są mieszkańcy terenów Izraela nad wschodnim wybrzeżem Morza Śródziemnego. Tam jest Fenicja, tam była Fenicja. Kartagina jest w północnej Afryce. Kartagina była odwiecznym wrogiem Rzymu i kiedy Rzymianie podbili Kartaginę, kiedy ją zniszczyli, to przejęli karę krzyżowania. Straszliwa kara. Nieludzka. I stosowali ją na co dzień. Dlatego Golgota nie była jakimś miejscem przypadkowym. Golgota była częścią kamieniołomu za murami miasta, w której na stałe były wbite, było kilka pali, do których skazaniec niósł tylko poprzeczną belkę. I to było miejsce normalnych egzekucji. One odbywały się częściej lub rzadziej, ale publiczne egzekucje miały taki sens, że miały odstraszać ludzi od wchodzenia w konflikt z prawem. Miały być napomnieniem, przestrogą, skończysz jak ten na krzyżu.
Ale mimo to, mimo surowych kar, mimo kodeksu Hammurabiego, mimo kary krzyżowania, ludzie dalej grzeszą, dalej popełniają zło. Dzisiaj media doniosły, że w Szczecinie rozbito gang kilkudziesięciu osób międzynarodowy i zarekwirowano około 2 ton płynów, tak zwanej pigułki gwałtu. Wystarczą 2 mililitry, żeby człowiek stracił przytomność i można go zgwałcić albo pobrać mu nielegalnie narządy do przeszczepu i sprzedać. I mimo że jest to zakazane, mimo że prawo jest surowe, ludzie dalej to robią. Niewiele starsi od was. Zajmują się po prostu sprzedażą narkotyków, pigułki gwałtu, pornografii i wielu innych rzeczy. Więc sama kara nie może odstraszyć człowieka od zła. Nawet świadomość, że istnieje piekło, nie odstrasza nas od zła. Tak jesteśmy ludźmi wewnętrznie usidlonymi. I ta Ewangelia mówi, że są dwie możliwe postawy wobec krzyża. Jest postawa wyrażająca się bluźnierstwem, kiedy człowiek łamie krzyż, pluje na krzyż, odwraca krzyż do góry nogami, tak jak robią to sataniści, usuwa krzyż, bo mu przeszkadza, albo publicznie demoluje krzyż, tak jak robią to na koncertach niektórych grup heavy metalowych. Jest postawa jedna bluźnierstwa wobec krzyża. I Bóg pozwoli nawet, żeby człowiek to zrobił. Żeby wypowiadał bluźnierstwa w obliczu krzyża, który jest znakiem naszej wiary. I jest druga postawa, kiedy człowiek akceptuje krzyż, przyjmuje krzyż, wierzy w jego sens, wierzy w jego znaczenie, w jego wartość. To nieprzypadkowo największe odznaczenia na całym świecie, największe odznaczenia mają kształt krzyża.
Ponieważ krzyż oznacza ofiarę, gdzie niewinny umiera za winnych. Taki jest sens naszego krzyża, znaku naszej wiary. Niewinny umiera za winnych i umiera, przebaczając im grzechy. Takie jest piękno krzyża. Ale krzyż to nie jest tylko znak. Krzyż to jest pewna rzeczywistość. Każdy z nas ma jakiś krzyż. I chciałbym, żebyś się zastanowił, co jest twoim krzyżem. Każdy z nas ma inny. Nie mamy jednakowych krzyży. Krzyżem może być drugi człowiek na przykład. Bywa, że dziecko jest krzyżem dla rodziców. Może nawet ty jesteś krzyżem dla swojej matki czy ojca. I nie wie już, jak z tobą rozmawiać, nie wie, jakich użyć argumentów, prosi cię, karci, wywiera presję. Właściwie nie wie, jak z tobą postąpić. Być może jesteś krzyżem dla swoich rodziców. Twoje zachowanie, muszą tracić twarz, tłumaczyć się, muszą wysłuchiwać na twój temat i przy okazji na swój. Może nawet ktoś musiał się tłumaczyć w obliczu prawa, policji, prokuratora. Tak bywa, że młody człowiek może być krzyżem swojego rodziców, swojego domu. Może być sytuacja odwrotna, że to rodzic jest krzyżem. Że na przykład ojciec ma nałóg, albo rodzice się kłócą, albo się rozwodzą i to jest krzyż dla dziecka. I zostaje poraniony konfliktem dorosłych w myśl przysłowia bengalskiego, które mówi, że kiedy walczą słonie, to trawa jest deptana. Czyli jeśli walczą rodzice, to cierpią dzieci. I być może krzyżem dla kogoś z was jest rodzic. Może krzyżem jest twoja choroba, o której nawet nie chcesz mówić, której się wstydzisz albo boisz. Są takie choroby, których ludzie nie chcą ujawniać, których się wstydzą, które ich przerażają. Ja byłem świadkiem jako kapelan chorób także młodych ludzi. Pamiętam takiego Sylwestra, kiedy przywieziono człowieka z wypadku, miał 20 kilka lat, podłączyli go do kroplówki i rodzice pili wodę mineralną, całą noc siedzieli przy synu.
I to, co był cały ich Sylwester. <clears throat> Tam się świat bawił, były konfetti, były sztuczne ognie, były toasty, była zabawa, były imprezy, a rodzice przerażeni siedzieli przy łóżku syna, który ostatecznie zmarł. Miał chyba 24 lata. Przystojny mężczyzna, który jechał za szybko. Nie wiem, czy czytaliście taką książkę 16 oddechów na minutę, którą napisał młody człowiek, który jechał brawurowo motocyklem i wpadł na tira. I został sparaliżowany. I leży sparaliżowany i już nigdy nie będzie chodził. I napisał taką książkę autobiograficzną, co się z nim stało po tym wypadku, jak reagują rodzice, otoczenie. Chciał popełnić nawet samobójstwo, prosił o eutanazję prezydenta Kaczyńskiego, prezydent się nie zgodził i dowiedziała się o tym Anna Dymna, która zajmuje się pomocą niepełnosprawnym i spotkała się z nim i przekonała go, żeby chciał żyć. Obudziła w nim wiarę w życie, mimo sparaliżowania. Komunikuje się ze światem, trzymając długopis albo ołówek w ustach i klika jak dzięcioł w klawiaturę komputera. I tak tę książkę napisał, klikając ołówkiem trzymanym w zębach. Napisał książkę. Sto kilkadziesiąt stron. Zachęcam, żebyś przeczytał tę książkę. I ona obudziła w nim pragnienie życia. Ale ma krzyż. Jest na wózku, podłączony do respiratora i mówi, nie mogę oddychać ani szybciej, ani wolniej, bo umrę. Muszę się dostosować do rytmu, jaki wyznacza mi respirator. Tylko tak żyję. Wyobraź sobie, że nie możesz oddychać szybciej ani wolniej. Tylko musisz rytmicznie, pokornie, posłusznie. Tak pompuje życie respirator w ciebie. Masz za słabe płuca, żeby samemu oddychać. I on takie ma.
Janusz Świtoń się nazywa. Podkreślam tę postać, bo on był bardzo zbuntowanym młodym człowiekiem, gardził swoimi rodzicami. Jego ojciec jest emerytowanym górnikiem, ale w tej książce napisał taki rozdział Tadeusz Cyrenejczyk. Z uznaniem wyraża się o swoim ojcu, który ma ogromną cierpliwość, ogromną miłość i go pielęgnuje. Przecież on normalnie je, a więc i normalnie wydala i ktoś koło niego musi chodzić. I chodzi kto? Ojciec Janusza Świtonia. Przeczytaj sobie w internecie Janusz Świtoń, kliknij, poznaj jego historię i książkę, którą napisał. Może twoim krzyżem jest, że nie jesteś człowiekiem zbyt utalentowanym i zastanawiasz się, ale czemu nie masz takich talentów jak inni? Albo może nie akceptujesz tego, że masz taki wygląd na przykład. Wielu młodych ludzi ma z tym problem. Jak pokochać siebie, jak polubić siebie, swój wygląd, wzrost, wagę, tuszę, swoją otyłość, piegi, zeza, nie wiem, zgryz, cokolwiek. Wszystko może być problemem. Jak się zaczniesz wpatrywać w modelki, to przestaniesz siebie kochać, bo nie jesteś modelką. Nie masz figury modelki i nie będziesz miała nigdy figury modelki. Nigdy. Albo pokochasz siebie taką, jaką jesteś, albo będziesz przez całe życie niezadowolona i pełna pretensji, że Bóg jakby się pomylił, stwarzając cię. Jest krzyż. Krzyżem może być na przykład dla ciebie nauka. Masz problemy, nie chce ci się uczyć, nie widzisz sensu, wydaje ci się to strasznie nudne i w ogóle strata czasu. Po co się uczyć? A słyszałem takie głosy, jak uczyłem katechezy, młodzież mi mówiła, a po co się uczyć? Lechu się nie uczył, został prezydentem, Lepper się nie uczył, został wicepremierem. Po co się uczyć? Nie lepiej wejść w układ, mówiła mi młodzież. To jest taki sposób, żeby obejść naukę, to wejść w układ. Ale układy się zmieniają, powinniście wiedzieć. I że możesz z takiego układu wypaść szybciej niż wszedłeś. Ja mam taką dewizę, którą stosuję przez całe swoje życie, że moim układem jest nie być w żadnym układzie.
To jest mój układ. Nie być w żadnym układzie. Ponieważ układy się zmieniają, więc nie wchodzę w żadne układy. Staram się pełnić wolę Bożą. Może twoim krzyżem jest samotność w tłumie. Nie żyjesz na bezludnej wyspie jak Crusoe, Robinson Crusoe. Nie masz piętaszka. Masz mnóstwo ludzi. Masz klasę, masz rówieśników, masz podwórko, masz, nie wiem, sąsiadów, masz rodzinę, a może jesteś bardzo samotnym człowiekiem. Matka Teresa z Kalkuty zwracała uwagę, że problemem współczesnego człowieka jest jego samotność. Samotność. W Nowym Jorku jest 5 milionów singli. Na 13 milionów w metropolii 5 milionów to są single. Ludzie, którzy świadomie unikają wchodzenia w związek małżeński. I żyją szybko. Szybka praca, szybka podróż, szybki seks, szybka impreza. Wszystko szybkie. I doświadczają samotności. 5 dni ostro pracują, 2 dni się bawią i następnego tygodnia zaczynają ten sam rytuał. 5 dni pracy, 2 dni zabawy. Znam ludzi, którzy pracują w korporacjach. Mam na myśli jedną ze swoich uczennic, która ma w tej chwili 40 parę lat i ona miała takie marzenie, żeby koniecznie pracować w korporacji. Szklane domy, biurko jak ołtarz, komputer, plakietka, sympozja, spotkania towarzyskie, integracyjne. I to wszystko przerobiła. I została starą panną, ponieważ nie miała czasu się normalnie spotykać z chłopakiem, bo pracowała, była pracocholiczką i pracowała do 20, do 21, wszystkie zlecenia dodatkowe, nigdy nie odmawiała, trzeba zostać, zostaje. <clears throat> Do domu przychodziła tylko, żeby się wyspać i wykąpać. I następnego dnia Arbeit! Znowu praca. I tak żyła przez kilkanaście lat, aż organizm nie wytrzymał i zachorowała. Mówi, byłam cieniem człowieka. Na własne życzenie zafundowałam sobie taki los. Pochodzi z małej miejscowości i opowiedziała mi szczerze. I jestem wdzięczny jej za tę szczerość, nie? Bo mówi, że wpadła w pewną pułapkę ludzi, którzy wykorzystują bezlitośnie, bez skrupułów, bez żenady.
Jak zobaczą młodego człowieka, który jest ambitny, który jest wrażliwy, subtelny, niewinny, to chcą go przerobić. Jak gumę do żucia. I przyszedł moment, kiedy zastanowiła się, że tak dłużej już żyć nie można. Że organizm się broni. Ale jest krzyż na przykład samotności. Ludzie wychodzą z korporacji i jakby się nie znają. Nic ich tak naprawdę nie łączy. Łączy ich tylko logo firmy, <laughs> logo korporacji. Tylko to. Straszne życie. Nie? Ona odzyskuje swój świat, odzyskuje to poczucie wolności, ma poczucie wartości, bo jest bardzo wartościową osobą. Jest i wykształcona, inteligentna, i wrażliwa, jest piękną kobietą, ale zapłaciła ogromną cenę za próbę realizacji swoich marzeń. I opowiadam wam to ku pewnej przestrodze, żebyście nie ulegli złudzeniu. Jak się wyrwiesz z tego Sanoka, jak się dorwiesz gdzieś w Warszawie do jakiejś korporacji, że będziesz tak szczęśliwy. Opowiadam ci historię prawdziwą, którą poznałem, że niekoniecznie będziesz szczęśliwy. Ona ma swoje pieniądze oczywiście, ma pewien status, jest osobą szanowaną też, uznaną, kompetentną, oczywiście. Ale jest jakaś zawsze cena, którą trzeba zapłacić za wybór, którego dokonujemy. Może być na przykład krzyżem dla kogoś to, że nie ma dzieci. <clears throat> Są takie małżeństwa. Jedna z moich bratanic na przykład nie może mieć dzieci. Chce, ale nie może. Jest aptekarką z zawodu, mąż jest lekarzem i praktycznie co do medycznych aspektów to doskonale wiedzą, gdzie tkwi problem. Niby są zdrowi, a jednocześnie nie mogą mieć dzieci, a pragną. Bo dla małżeństwa jest to rzecz normalna, posiadanie dziecka. I jest krzyż. Na przykład dla kogoś krzyżem może być poczucie winy, z którym żyje. Kain, kiedy zabił Abla, to nawet był gotów, żeby ktoś go zabił. Mówi, teraz każdy będzie mógł mnie zabić. A Pan Bóg mówi, nie, ty masz żyć. I twoją pokutą będzie pamięć. Pamięć o tym, co zrobiłeś. Że jesteś bratobójcą. Całe życie będziesz musiał z tym żyć. Z poczuciem winy. I to będzie twój krzyż. I są ludzie, którzy żyją z ogromnym poczuciem krzywdy, ale też są ludzie, którzy żyją z ogromnym poczuciem winy.
Że do końca życia musi z tym żyć. Że na przykład zabił, albo że spowodował wypadek ze skutkiem śmiertelnym. Kiedyś rozmawiałem z człowiekiem, który ukradł tak dużo, że wybudował dom. Ukradł tyle, że wybudował dom. <laughs> I to był jego na końcu krzyż, że musiał żyć z tą świadomością. Dlatego możecie zająć różne postawy wobec krzyża. Możesz próbować uciekać, ale gdzie uciekniesz od siebie? Gdziekolwiek pojedziesz, jesteś skazany na siebie. Nie uciekaj od krzyża. Pokochaj ten krzyż, tak. Który także dzisiaj otrzymasz, bo ten krzyż ostatecznie wyzwoli cię z czegoś. Po to on jest. Amen.